Dzień dobry YouTube, słyszeliście? Operator tak zareagował, jakby szedł z samochodu, e, ponieważ mieliśmy włączoną klimatyzację. O kurde, jest tak ciepło, jest chyba trzydzieści cztery stopnie i kolejne dni mają być jeszcze cieplejsze. Ja się niezmiernie cieszę, bo na taką pogodę liczyłam w Polsce, bo jesteśmy w Polsce, ale później Wam opowiem w ogóle, jak się plany wakacyjne nam zmieniały, bo mieliśmy zupełnie inne, a okazało się, że musimy być w Polsce właśnie w tym terminie, w którym e, przyjechaliśmy. A teraz jesteśmy w Mielcu, przyjechaliśmy właśnie do Merlina, musimy zrobić małe zakupy. Ja widziałam fajne półeczki i one właśnie są dostępne w Merlinie, coś podobnego było w Brico, ale nie było białego koloru, także sprawdzę sobie tutaj, jak będą, to kupię. No nie, to koniecznie muszę kupić. Serwetki z kotami. Cia, to taki dżentelmen z muchą. Wskakuj, takie gorąco. <laughs> Może jak się przewróci, wanna się nakryje. Chodź, idziemy dalej. Jupi, operator bohater, mamy półki, o takie właśnie nam chodziło. A w nich planuję sobie poustawiać małe kaktusiki, które też zaraz kupimy, bo nie wiedzieliśmy, czy półki będą, czy nie. Okazało się, że są, więc po kaktusy też wrócimy. I kocie serwetki kupiłam. Ładny fokus na koty. Podobają Ci się?
Tak.
<laughs> Zobacz, jaki kot gentleman z muchą.
Czy to jest Lili.
Poproszę kanapkę z pomidorem i serem białym.
Okej.
<laughs>
Moja nowa kuchnia! O, zobacz, tu jest kosz!
O, pod zlewem, standardowo.
O, wow! O, wow!
Chyba wszyscy w Polsce mają kosze pod zlewem.
Tak.
Wiedziałam, że jak przyjdę tutaj, to przepadnę. Tyle pięknych rzeczy i wszystko z kociakami. Po prostu stoimy z Weroniką i nie wiemy, co sobie wybrać.
Tak, tak myślę, że Homeni wiedzieli, że tutaj będą kociary.
Tak, komu mi wiedziało, że przyjdą kociary na zakupy.
Zobaczcie.
O, już Weronika wybrała sobie takiego kotka, a ja sobie...
To jest skarbonka!
O ja, super, to już będzie twoja trzecia skarbona.
O ja!
Ale super.
Ojej!
Ja też sobie coś wybiorę. Operatorowi fartuszek, że jak do kotletów. <laughs> Właśnie przed chwilą wróciliśmy do domu, słuchajcie, fajnie, chłodno, bo rolety były spuszczone, okna pozamykane, normalnie jak w pomieszczeniu klimatyzowanym, a po drodze doszliśmy do wniosku, że nikomu się nie chce gotować, stać w kuchni. Poza tym e, moja mama też kupiła sobie bardzo ładną lampę do kuchni, nie wiem, czy Dominik da radę wymienić, czy nie, zaraz się wszystko okaże. W każdym razie, słuchajcie, zadzwoniłam do Papasa, zamówiłam dwie pizze i dzisiaj będzie pizza na obiad. Zresztą ja zawsze, jak jestem w Polsce, to staram się zamawiać pizzę, bo wiecie, że lubię pizzę, lubię pizzę e, również z Papasa i lubię pizzę z karczmyrzem, ale karczmarzyn też jest na mojej liście, więc na pewno jeszcze zdążę zamówić. Zresztą to dopiero początek urlopu, minęło kilka dni. E, więc się cieszymy cały czas, pogoda nam dopisuje od momentu, kiedy przyjechaliśmy, cały czas mamy ciepło. Upały zaczęły się od wczoraj, czyli od niedzieli i tak codziennie ma być temperatura coraz wyższa, coraz wyższa, także pogoda jak na razie nam e, się sprawdza. Dobra, ja idę się przebrać tej sukienki, sukienka przepocona, więc zaraz idzie do prania i pokażę Wam za chwilę, co kupiliśmy, bo robiliśmy zakupy i w Home and You, E, i gdzie jeszcze? Matko, gdzie jeszcze robiliśmy zakupy? W Merlinie, ja tak mówię Merlin, żeby nie łamać języka. Dobra, zresztą wszystko za chwilę zobaczycie. I przyjechała nasza pizza, o yummy yummy. Sosy czosnkowe, ale my mamy ketchup. Proszę bardzo, bez żadnych dodatków, szynka, ser i sos.
Dziękuję.
Smacznego, jak w basenie.
O, ciepła woda.
Dzień drugi vlogowania, słuchajcie, wczoraj przerwałam nagrywanie, wykąpałam się i położyłam się spać. Była godzina w pół do dziesiątej i słuchajcie, wstałam dzisiaj w pół do szóstej. Myślałam, że jeszcze usnę, ale nie dało rady, po prostu już byłam wyspana, więc wstałam, ogarnęłam coś w domu, zaraz jeszcze muszę nastawić pranie. W każdym razie przychodzę do Was z zakupami z Mielca. I tak, co kupiliśmy w H i M? Macie dużo większy wybór bielizny dla dzieci niż u nas w Irlandii. Weronisia znalazła takie przesłodkie majtusie, e, kociaki. sześć osiem lat, tak, ja wiem, że ona ma już dziewięć, ale słuchajcie, ona jest drobna dziewczynka, więc ten rozmiar jest na nią idealny. Reklamóweczka. To są półeczki, które Wam pokazywałam i one będą właśnie zabierane do Irlandii. Trzy półeczki kwadratowe, każda innej wielkości i słuchajcie, one mi się bardzo spodobały w Brico, ale nie było białych, były brązowe i były szare, ale żaden z tych dwóch kolorów, który, który był dostępny w Brico, mi nie pasuje do mieszkania, dlatego właśnie zaczęłam szperać w necie i słuchajcie, znalazłam je w Merlinie, dlatego specjalnie po nie pojechaliśmy między innymi, ale są dość ciężkie. Dobra, teraz tak, w W Merlinie również moja mama kupiła sobie taką suszarkę. Kosztowała około dwudziestu złotych, piętnaście czy szesnaście, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie e, jest fajna, duża, a tą, którą ma, już nadaje się po prostu do wyrzucenia. Zresztą moja mama planuje remont kuchni, więc mówi, że będzie miała już suszarkę kupioną. I tutaj jeszcze zakupy z Home and You. W sumie nie tylko, bo serwetki Wam pokazywałam, że kupiłam kocie serwetki, dwa opakowania, to również w Merlinie jak szukacie, mega są, a ten po prostu kot z tą muchą jest obłędny. A w Home and You, słuchajcie, oszalałyśmy na punkcie rzeczy kocich i kupiłyśmy tak. Weronisia wybrała sobie koc w koty i ten koc znalazł Dominik. No prawie Pusheen. E, mięciutki, taki milutki. Kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Były jeszcze w motywy kwiatów, były również kolorowe sówki. No ale jak kociary, to wiadomo, koty. Także koc kosztował stówę. Nie kot, koc. E, I tutaj jeszcze e, kilka rzeczy, co my tutaj mamy, bo ja już nie pamiętam. A tutaj jeszcze moja mama zgubiła ostatnio jedną śrubkę od karnisza i coś takiego Dominik znalazł w Merlinie, także zaraz musi dokręcić karnisz, bo mm, może nam się wysunąć, a to jest akurat potrzebna śrubka na łączenie dwóch rurek. I kolejne dwie rzeczy. Ładnie wszystko e, zapakowane, ale postaram się jakoś to... Postawię Was tutaj na dywanie i postaram się to rozpakować, ale grzeje od rana. Ale fajnie, bo mam pranie, więc mi wyschnie. Dobra, rozpakuję i Wam pokażę, dopiero będzie, będzie tak najlepiej. Ok, chodźcie. Chodźcie do rączki, chodźcie. I tak, pierwsza rzecz, którą wybrała sobie właśnie Weronisia, to jest taki różowo-miętowo-biały kotek. Jest po prostu cudowny. E, bardzo nam się spodobał i to jest skarbonka i kosztował trzydzieści dziewięć złotych, a z racji tego, że ja nie mam kubków, mało mam strasznie kubków, yy, mam tyle jeszcze miejsca, tak, masz miejsca i tak, się, tak sobie wmawiaj. W każdym razie kupiłam sobie taki duży kubek na kawę, na kakao. Oczywiście kocia rodzina. Zresztą tą serię na pewno większość z Was kojarzy, ponieważ wielokrotnie pisałyście mi pod filmami, że są super rzeczy z kotami właśnie w Home and You. Nie, słuchajcie, nie kupowałam za wiele, chociaż jeszcze mi się taka miska podobała, talerz, no ale dopiero początek urlopu, więc może jeszcze wrócę do Home and You i kupię na przykład w Rzeszowie. W każdym razie, no na razie zdecydowałam się tylko na kubek i kubek kosztował dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć złotych. No i w sumie tyle, to wszystko, co kupiliśmy wczoraj w Mielcu.